Siema. Dzisiaj polecam youtubera y, Xdinog. I, y, zaraz wszystko wytłumaczę. Xdinog y, to nie jest y, kanał taki, że po prostu y, randomowo biorę czyjś kanał i go promuję, tylko to mój kolega i to w sumie tyle. Ale przez niego zacząłem nagrywać na y ty. Wy wyglądało to o, o tak. Ej, robimy tobie YouTube'a? Spoko. I od tego momentu zacząłem nagrywać. Proste. Wpisujesz sobie Xdinog, podłoga i ty. Tutaj masz taki kanał. Yy, czterdzieści sześć filmów. Jakiś taki kanał. O nie, Fortnite. To bardziej takie ten. No nie wiem, nie wiem co miałem powiedzieć. No tu macie oczywiście Fortnite. Niestety. Yy, Xdinog, proszę zmień content. E, tutaj Roblox, tutaj też, e, tu, znaczy to jest Fortnite. Tu jest ten Minecraft, tu jest Brawl. E, o Jezu, nie, stop it. E, tutaj jest Minecraft znów, tutaj zrobił jego brat, jak tam gra w Brawl Starsa. Tutaj jest to coś. Tutaj jest... Wygląda to wręcz niesamowicie. Więc klikajcie tutaj. Kurde, nie mogę tu kliknąć. Nie trafiam ciągle. Więc wy tutaj kliknijcie może. Shortsy takie ma jakieś. Okej, chyba już, chyba już dość mam. I to nieprawda, że Xdinog nie trzyma mi gnata yy, i jest obok mnie. W ogóle! Też Xdinog miał mi zrobić też ten, jak to się nazywało? Eee, kurde, no nie pamiętam, muszę sobie przypomnieć. Xdinog miał mnie też promować, ale tego nie zrobił, bo wyjechał do kina.
Słuchaj, musisz wejść na mój kanał. Napiszę mu na Discordzie, musisz wejść w mój kanał i zobaczyć ten filmik. No. Dobra, jednak e, Xdinog, ty em, nie ma tak naprawdę tego. Bo mi teraz powiedział, że nie ma Discorda. Ja coś tam pamiętam, że on coś tam miał, ale jednak nie ma. Więc no. Nie ma jednak. I chyba wszystko będzie przypięte w tym, w opisie, więc tylko tyle powiem. Jeszcze jedna reklama. Jak ci się nudzi, to co chcesz robić? Grać w piłkę? Czy coś ten teges? Oglądać jakiegoś, nie wiem. Nie wiem w sumie, kto jest teraz popularny. Jakiegoś Wojana? W, y, mo, możesz obejrzeć Michu Marchewa dwa jeden trzy siedem. Czemu dwa jeden trzy siedem? Bo Xdinog tak chciał. Proszę, taki piękny film, taki piękny film, super film. Musicie obejrzeć.